Cześć, witam Was na kanale. Wznawiamy nagrywanie. Dzisiaj sobie nagramy odcinek co nowego w kolekcji. Otworzymy sobie kilka paczek. Jak sami widzicie, tutaj jest kilka paczek, także zobaczycie, co, co nowego dodałem do kolekcji, do siebie, do, do Game Rooma, także nie, przedłużaj, nie przedłużając, zaczynamy. Weźmiemy sobie na początek tą jedną paczkę tutaj. Z tego co pamiętam, to chyba będą gry na PlayStation dwa. Także za chwilkę zobaczycie sobie, co tam nowego do kolekcji dodałem na PlayStation dwa. Także to będą cztery gry. Może nie jakieś wielkie hity, ale, ale dobre gierki, także jak najbardziej PlayStation dwa spoko konsolka, chociaż nie ukrywam, że wolę kolekcjonować na gry na Xboxa Classica, także pierwszą grą, którą wam pokażę, to jest dość dziwna gra. Pewnie wielu z was słyszało o niej, ale też jest gierka w cenie, także to jest mister mister Mosquito. Także latamy komarem i kąsamy ludzi, także dość, dość dziwna gierka, ale, ale pożądana, jest w cenie, także spoko. Tą grę mi się udało wyrwać za jakieś sto pięćdziesiąt złotych, także jest, jest manual. Jest, jest płytka jak najbardziej w dobrym stanie, także spoko. Także mister Mosquito jest, gra jest w cenie, bo z tego co patrzyłem na, na polskim Allegro, widziałem tylko jedną sztukę, sztukę tej gry za chyba tysiąc siedemset złotych, także cena kosmiczna. No ale tak się niektórzy sprzedawcy cenią, także tak jest. Następną, kolejną grą, którą mam do kolekcji, dodam, jest Spyro Hero Tales, także spoko, jak najbardziej z, z gierki ze Spyro spoko, fajne są. Fajne, fajne przygodówki, przyjemna grafika, także jest płytka, jest manual. Płytka w bardzo dobrym stanie, szkiełko. Mam nadzieję, że widać, także, także spoko. No, a za tą gierkę już zapłaciłem dwadzieścia złotych na nasze polskie, także nie najgorzej. Także Spy, Spyro Hero Tales ląduje do kolekcji. No i kolejną gierką już od Capcomu jest Onimusha War, Warlords. Także też spoko. Onimusha jak najbardziej świetna seria gier na PlayStation dwa, także, także fajnie, też się cieszę, że ta gierka ląduje w kolekcji u mnie. Jak sami widzicie, jest płytka, jest manual.
Płyta też jest no, w bardzo dobrym stanie. dziesięć na dziesięć, także spoko. Za tą grę już zapłaciłem jakieś chyba, z tego co pamiętam, sześćdziesiąt złotych max. Także też dobra cenka, cena za Onimuszę, także no, tych gier jest dosyć sporo na, na rynku, także nie są aż takie drogie, także Onimusha. No i kolejną grą, którą, którą też dodam do kolekcji na PlayStation dwa jest The Legend of Spyro The Eternal, The Eternal Night. Także też, też spoko gierka. No wiadomo, nie trzeba nikomu Spyro przedstawiać, każdy, każdy zna. Jest, jest płytka, jest manual, także, także spoko. Gierka też y, kupiłem to w sumie od jednego sprzedawcy, z tego co, co pamiętam, także jakoś tam właśnie mi policzył też taniej, także też mi wyszło za tą grę dwadzieścia, dwadzieścia złotych, także, także spoko. Spyro, Spyro y, ląduje do kolekcji Eternal Night, także spoko. To sobie położymy tutaj, odłożymy sobie te gierki tutaj, żeby było widać. Także kolejna paczka. Z tego co kojarzę, to już to są chyba gry na PlayStation, na PlayStation Vita, także dawno nic nie kupiłem na PlayStation Vita, ciężko jest dostać gry, także jak coś się znajdzie, także biorę. Także to sobie odłożymy nóż. No i tu będą trzy gry. Trzy gry na, na PlayStation Vita, także pierwszą grą y, jest MotoGP trzynaście, wyścigi motocyklów, także spoko. Yy, Gościu za tą grę chciał, za tą grę chciał sto pięćdziesiąt koron, także liczmy, że jakieś sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt złotych. Także MotoGP. I kolejną grą jest, jest FIFA trzynaście na PlayStation Vita. Także o, tak staram się sportowych gier nie zbierać, ale, ale już wziąłem, wziąłem tę grę, już powiem wam, w pakiecie, także za tą grę chciał pięćdziesiąt koron. No i tu jest jeszcze, no to już jest sztosik, gierka jest, jest dość rzadka, także Shinobido dwa, dwójeczka.
Na, na PlayStation Vita, także spoko. Z tego co widziałem na, na polskim Allegro jest jedna sztuka do sprzedania i mają do sprzedania Yuki the Sun. Jeżeli śledzicie YouTube'a, to może natknęliście się na, na jego kanał. No, on generalnie sprzedaje gry. Śledzę jego kanał, czasami porusza dość ciekawe tematy, także możecie sobie zobaczyć. No, kolekcjonuję też, także, także spoko, jest, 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 jest sam cartridge i, i instrukcja, także, także spoko. Za tą grę zapłaciłem czterysta koron, ale sprzedawca, od którego kupiłem te trzy gry, te, te trzy gry właśnie, yy, powiedział mi, że jeżeli kupię te trzy gry, no to policzy mi pięćset koron plus wysyłka, także, także spoko. Jak najbardziej bar, bardzo dobry deal. Także Shinobido, rzadka gierka, yy, mega wyryw, mega dobra cena się trafiła, także, także warto było, warto było wziąć. Także te gry tak dodatkowo po prostu wziąłem w pakiecie, także się opłacało, także, także spoko. Cieszę się, że ta gierka trafiła do mnie do kolekcji. Jest, jest dość rzadka, pożądana przez, przez kolekcjonerów, także spoko. No i tutaj kolejna, kolejna paczka z grą. No i tutaj już jest, tutaj już jest sztos, powiem wam. Tu już jest naprawdę mega, mega gierka, już naprawdę pożądana przez, przez kolekcjonerów bardzo. Także też mocny tytuł, powiem wam. Spróbuję się dostać do tej paczki, strasznie ciężko zapakowana jest, także spróbujemy jakąś rozerwać. Ok, udało się. No, nie dziwię się sprzedawcy, gierka jest, jest w cenie. Także zaparko-, za, za, zapark-, <laughs> za, zapakował ją, przepraszam, <laughs> dość solidnie, także lubię takich sprzedawców jak najbardziej. No i ta gierka to już jest gra, na którą dość długo już polowałem, ale udało się w końcu wyrwać ten tytuł na PlayStation jeden, także tu mamy mocne kopnięcie Jackie Chana. Jackie Chana, jak sami, jak sami widzicie, mega, mega wyryw, mega jestem szczęśliwy z tej gry, że mi udało się do, dorwać do kolekcji, także mega spoko, Stunt Master. Także Jackie Chan Stunt Master, mega. Zapłaciłem za tę grę jakieś chyba trzysta dziewięćdziesiąt złotych, no już tysiąc koron po prostu. Jak widzicie, jest, jest manual.
No powiem wam, manual jest w, świetny, w świetnym stanie. Naprawdę mega, mega to wygląda. No i tu już jest sama płytka. Troszkę skurzona, ale naprawdę, no na pewno nie, nie wiem, czy będzie widać, ale stan takie dziewięć, dziewięć z mocnym plusem, także spoko jest płytka Jackie Chan z Stunt Master, także mega się cieszę. Tytuł jest bardzo pożądany przez kolekcjonerów, także dość rzadki. Także mega, mega wyryw, mega świet-, świetny tytuł, także chętnie sobie ogram tą gierkę. Także to jest właśnie ten Jackie Chan, także mega wyryw. No i kolejne jeszcze, jeszcze jedną paczkę sobie otworzymy dzisiaj. Także zobaczymy, co tutaj się kryje, już nawet nie pamiętam. Także jest tych, przyszło tych paczek kilka, dosyć dużo do mnie, ale niestety, moi drodzy, nie mam tak czasu teraz na nagrywanie, sami wiecie. Wakacje, ciepło, czas spędzany z rodziną, także, także mam nadzieję, że to rozumiecie, także spoko. No i tu kolejne dwie gry chyba będą, z tego co kojarzę już, tak. I tu też będą dobre tytuły. Że będą dobre tytuły. Dwie gry na, na Sega Dreamcast, także za chwilkę sobie zobaczycie, co nowego dodałem na, na Sega Dreamcast. Także pierwszą grą, którą wam pokażę, jest, jest Silver. Nie jest jakaś może droga ta gra, ale, ale fajnie, cieszę się, że jest w kolekcji. To jest fantasy, action, action R P G, R P G, także, także spoko, Silver. Dałem za nią jakieś sto dwadzieścia złotych na polskie, także, także nie najgorzej. Jak sami widzicie, jest płytka. Te, te ząbki tutaj nie są połamane, fajnie trzymają tą płytkę, także spoko. Jest płytka. Świetny stan, wam powiem. No, delikatnie widać odciski palców, ale, ale płytka nie ma żadnych rys, także, także spoko. Sama płyta dziesięć na dziesięć. No i jest oczywiście manual. Także, także spoko. Nie grałem w tą grę. Będę kiedyś chciał sobie sprawdzić, także, także spoko jak najbardziej. Też, też lubię kolekcjonować gry na Sega Dreamcast, także świetna konsola.
Także te, te dwie gry tutaj, jedna ta Silver ląduje do kolekcji na Sega Dreamcast, no i kolejny na gierka też, też, też dos, dosyć pożądany tytuł w cenie, to jest Grandia, Grandia dwa na, na Sega Dreamcast, także też, też spoko. Też to jest J R P G chyba, z tego co pamiętam, także też jak najbardziej fajn, fajna giera do kolekcji. No to już jest, jest, jest płytka, jest manual, także spoko. No sama płyta, no też mega dobry stan, no powiem wam, troszkę skurzona, ale dziesięć na dziesięć. Także mega. Yy, Grandia, Grandia ląduje w kolekcji, także dzisiaj naprawdę mega, mega tytuły. Świetne, świetne gry, moim zdaniem do, dodane do kolekcji. Jak sami, jak sami widzicie, także y, jest Jackie Chan, y, y, Jackie Chan, Shinobi do dwójka, także Grandia, no mega, mister Mosquito też, też jest w, też jest w cenie, także świetne tytuły. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam Was do komentowania, do, do, do lajkowania, do subskrypcji. Napiszcie, napiszcie mi, co myślicie i jakie Wy może do, gry dodaliście do swojej kolekcji ostatnio. Także dzięki Wam za uwagę i widzimy się w następnym odcinku co nowego w kolekcji. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!